Oto nowy Mercedes EQS SUV.
This is the new Mercedes-Benz EQS SUV, and it's the first ever built from the ground up, supposed to be an EV SUV from Mercedes.
I to pierwszy zbudowany od podstaw samochód elektryczny typu SUV od Mercedesa. Właściwie to podwyższony EQS.
Essentially, it's a jacked up EQS. Now in this video, I'm going to tell you everything you need to know about it by walking around the exterior, the interior, showing you some of its tech and some of its cool features, including those running boards I just jumped off.
W tym filmie powiem wszystko, co musicie o nim wiedzieć, zaczynając od wyglądu zewnętrznego, wewnętrznego, technologii w nim użytej i kilku innych funkcji, włącznie z tymi stopkami, z których właśnie zeskoczyłem.
Something interesting about those, tell you in a bit.
Więcej o nich za chwilę.
Anyway, I'm Matt Watson, and you're watching CarWow.
Ja jestem Matt Watson, wy oglądacie carwow i jeżeli zależy wam na byciu na bieżąco z filmami o nowych samochodach, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, w ten sposób nie ominie was żadna nowość.
And if you like news videos and the latest news cars as they break, make sure you subscribe to this channel and hit the bell icon to turn your notifications on. That way you won't miss a single video. Buy, sell,
Car.
Let's start this video by talking about the design, and the EQS SUV looks rather like an EQS that's been lifted.
Zacznijmy od designu. Więc EQS SUV wygląda trochę jak EQS, który został podniesiony.
Surprise, surprise.
Cóż za niespodzianka. Ma podobnie oznakowaną maskownicę w trójramienne gwiazdy.
Has a similar blanked off grille, and look, we've got the Mercedes 3-point star in there. Got a full-length daytime running light there, straight across the front.
Z przodu znajduje się długi podświetlany pas do jazdy dziennej oraz światła LED w standardzie.
You get LED lights as standard, of course, but you can get an upgraded set of lights with 1.3 million little mirrors in them to direct light exactly where it needs to be.
Oczywiste. Ale możecie zdobyć ulepszony zestaw świateł z 1,3 miliona lusterek, by świeciły dokładnie tam, gdzie powinny.
Now, the difference between the EQS SUV and the normal saloon car is that the LED daytime running lights are like this triangular design here rather than the dots of the saloon, and the car obviously more imposing.
Różnica pomiędzy SUV-em EQS a normalnym sedanem jest taka, że LEDowe światła do jazdy dziennej mają tu kształt trójkąta, a nie okrągły. Co więcej, ten model wygląda dużo bardziej okazale, jest o 33 mm szerszy niż wersja sedan.
It's like 33 millimeters wider than the saloon version. Something else I need to tell you that's like the saloon version.
Jest jeszcze coś, podobnie jak w sedanie.
Mercedes won't let you under the bonnet for some reason.
Z jakichś powodów Mercedes nie pozwala otworzyć maski, ale wcześniej udało mi się podejrzeć gościa, który przy niej pracował, więc wiem, jak się tam dostać.
However, earlier on I saw a man working under the bonnet, so I now know how to get in there. And in another video with one of these kind of cars we do in the UK, and there isn't a cross-looking German from Mercedes watching me, I'll show you what's under there, I promise.
I w innym filmie z jednym z tych samochodów, które nagramy w UK i nie będzie patrzącego z naprzeciwka Niemca z Mercedesa, pokażę wam, co się pod nią znajduje. Obiecuję. Ze względu na to, że nie możemy otworzyć maski, jeśli trzeba uzupełnić płyn do spryskiwaczy, robicie to tu, w tym małym wlewie.
Because the bonnet doesn't open, if you need to top up with windscreen washer fluid, you do it here through this little port, just like on the EQS.
Zupełnie jak w EQS. A odległość między przednim a tylnym kołem jest jak w EQS.
And the wheelbase, so the distance between the front and the rear wheel, is exactly the same as on the EQS because it shares the same floor plan as the car.
Zostały tak samo zaprojektowane. Jednakże ten SUV jest o 9 cm krótszy i to, łącznie z faktem, że jest to 20 metrów wyższy,
However, this SUV is actually 9 centimeters shorter, and that, combined with the fact that it's 20 meters higher, centimeters higher, <laughs> should make it easier to park than the big EQS saloon.
20 centymetrów, powinno sprawić, że łatwiej będzie nim parkować niż dużym sedanem EQS.
See these running boards here?
Widzicie te schodki? Są opcjonalne.
Optional extra. You have to pay if you want those, but you can save some money though, because they improve the car's aerodynamics, which means you get more kilometers per charge out of the car.
Musicie zapłacić, jeśli chcecie je mieć. Jednak pozwolą one zaoszczędzić wam trochę pieniędzy ze względu na to, że wpływają na aerodynamikę, co znaczy, że będziecie mogli przejechać więcej kilometrów na jednym naładowaniu.
Mercedes won't say exactly how many more kilometers you'll get from those, but it'll probably be just a few.
Mercedes nie powiedział dokładnie o ile więcej, ale raczej niewiele więcej.
Here at the back, you've got a full-length light bar, which looks really nice.
Z tyłu mamy belkę oświetleniową o pełnej długości, która wygląda nieźle.
You probably noticed this as well, the roof spoiler, and it's black, which means that makes the car look slightly low at the rear end, a bit more coupe-like than it actually is, because your eyes follow this line here.
To pewnie też zauważyliście spoiler dachowy, który co więcej jest czarny, co oznacza, że wygląda trochę jak coupé, bardziej niż nim jest w rzeczywistości, bo wasze oczy śledzą tę linię o tutaj. On mi to powiedział, ja tylko powtarzam to, co powiedział facet z Mercedesa.
He told me that. I'm just repeating exactly what the man from Mercedes said.
<laughs> Underneath, yeah, they did a good job of making the floor as flat as possible to reduce drag, and apparently this is going to be a very, very efficient car for slipping through the air for an SUV.
Pod spodem? Tak, zrobili kawał dobrej roboty, robiąc podłogę tak płaską, jak to tylko możliwe, aby zredukować opór i najwidoczniej to będzie bardzo efektywne auto w kwestii prześlizgania się przez powietrze jak na SUV-a.
Now, the most aerodynamic production car in the world is the EQS.
Najbardziej aerodynamicznym produkcyjnym samochodem na świecie jest EQS.
This won't be quite as good as that because of its more boxy shape, but it should still be pretty impressive.
Ten nie będzie tak dobry przez jego pudełkowy kształt, ale i tak powinien radzić sobie imponująco.
And it's one of the reasons that Mercedes has decided not to fit any roof bars, which are kind of common on SUVs, because they do increase the drag.
I to jeden z powodów, dla którego Mercedes nie zdecydował się na zrobienie tu montażu do bagażniku, które są popularne w SUV-ach, bo one zwiększają opór.
Here on the inside, the design is just like the EQS, only you're sitting higher, of course.
Wewnątrz wygląd jest jak w EQS, jedynie siedzicie nieco wyżej, to oczywiste.
However, you seem quite low compared to the height of the dash, so your view forward isn't quite as good as you might think.
Jednak może wydawać się, że w stosunku do deski rozdzielczej znajdujecie się nisko. To też widoczność nie jest tak dobra, jak moglibyście się spodziewać. Za to widoczność wewnątrz jest znakomita.
Your view forward here, though, very good, especially if you've got the upgraded hyperscreen.
Zwłaszcza jeśli macie ulepszone Hyperscreen.
I mean, look at it, it's massive, it's high def, it's got so many features and functions, and you get a screen for your passengers so they can look at different things, including being able to watch television, or more likely YouTube or Netflix, you know, you watch TV these days, while you're driving.
Spójrzcie, jest ogromny w rozdzielczości HD, ma mnóstwo funkcji. Dostajecie też ekran dla pasażera, więc mogą sobie sprawdzić inne rzeczy, włącznie z możliwością oglądania telewizji, czy raczej YouTube albo Netflixa. Wiecie, co znaczy TV w tych czasach. Ten samochód potrafi wychwycić moment, kiedy poświęcacie zbyt dużo uwagi na to, co dzieje się na ekranie, a to coś, co może was rozpraszać i jeśli tak się stanie, to ekran się wyłącza.
So this car can sense if you, the driver, start to like look over at what they're watching, and that might distract you. And if that happens, then it will make their screen go blank. It's clever.
Mądre. A co jeszcze jest mądre?
I tell you what's also clever. Look at this new trim that is debuting on this EQS SUV.
Spójrzcie na to nowe wykończenie, które debiutuje w tym SUV-ie EQS. Mamy tu drewno jesionowe, które ma w środku osadzane aluminiowe logo Mercedesa w postaci trójramiennej gwiazdy.
So you got ash wood here, but it's got embedded in it aluminium Mercedes three-pointed stars. So what they do to create that is they get some ash wood, they get some aluminium, lay it on top, then they laser etch the stars, and then use a massive press to force the two together so that the star goes into the wood.
Sposób, w jaki to zrobili, jest następujący. Wzięli drewno jesionowe, położyli na nim aluminium, zaznaczyli laserem gwiazdy, po czym użyli potężnej siły nacisku, aby połączyć oba elementy, tak żeby gwiazda weszła w drewno i proszę bardzo.
And there you go. Now you can have leather interior, Nappa leather, or a vegan-friendly interior as well, because obviously electric car, right?
Możecie wybierać z pomiędzy skórzanego wnętrza, skóry Nappa, albo wnętrza przyjaznego weganom, bo to przecież elektryk.
From launch, there'll be two versions of the EQS SUV available.
Na starcie będą dostępne dwie wersje SUV EQS. Pierwsza to 450 Plus, ma jeden silnik na tylnej osi, 360 koni i 565 Nm momentu obrotowego.
The first is the 450 Plus. It has a single motor at the back axle, puts out 360 horsepower and 568 newton meters of torque. It can do 0 to 60 miles an hour in around 6.2 seconds.
Jej przyspieszenie do setki wynosi około 6,2 sekundy.
Then there is the 580.
Oprócz tego będzie też wersja 580, która ma silnik zarówno na tylnej, jak i przedniej osi, a łączna ich moc to 544 konie i 858 Nm.
That has a motor on the back axle and the front axle, and combined they put out 544 horsepower and 858 newton meters of torque.
Jej przyspieszenie do setki to mniej więcej 4,7 sekundy.
That one can do 0 to 60 in around 4.7 seconds. Now these cars are quite heavy, so the 450 Plus weighs in at 2.6 tons and it's 2.7 tons for the 580.
Te auta są dość ciężkie, 450 Plus waży 2,6 tony, a 580 2,7. Napęd na cztery koła obecny w modelu 580 jest całkiem sprytny.
Now the four-wheel drive system on the 580 is quite clever. It can actually alter the power between the front and rear axle 10,000 times every second.
Może zmieniać moc między przednią i tylną osią 10 tysięcy razy w ciągu sekundy.
Now, regardless of which EQS SUV you go for, they all have rear wheel steering.
Bez względu na to, na jakiego SUV EQS się zdecydujecie, oba mają skrętną tylną oś. Mogą obrócić tylne koła o 4,5 stopnia, a jak zapłacicie ekstra, będziecie mieli 10 stopni.
Now, standard, it can turn the back wheels up to 4.5 degrees, but you can pay extra for it to turn the back wheels at up to 10 degrees. Now, the standard car has a turning circle of 11.9 meters, whereas the upgraded rear axle steering can actually do a full circle in just 11 meters.
Standardowa wersja samochodu ma promień skrętu wynoszący 11,9 metra, w czasie gdy ulepszona skrętna tylna oś może wykonać pełen obrót na przestrzeni zaledwie 11 metrów. Na tylnych siedzeniach SUV EQS jest mnóstwo miejsca mimo szklanego dachu panoramicznego w tym samochodzie.
Here in the back seat of the EQS SUV, there is absolutely loads of room, despite panoramic glass roof on this car. Yep.
Czy tam z tyłu jest jakaś mała kobieta?
Is there a small woman back there? Anyway, yeah, look, I've still got headroom.
Spójrzcie, dalej mam sporo miejsca na głowę, sporo miejsca na kolana i sporo miejsca na stopy.
Loads of knee room as well, lots of foot space because of that flat floor. It's lovely, feels luxurious.
To dzięki tej płaskiej podłodze.
This has the upgraded rear infotainment package there, so I can control various features in the car, such as my massaging seats, and I can really chill out, fold this down as well if I want to.
Jest ładnie, daje poczucie luksusu. To ma ulepszony tylny pakiet infotainment, więc mogę sterować różnymi funkcjami samochodu, na przykład fotelami masującymi. Mogę to opuścić, jeśli chcę.
And there's a tablet which you can pop out, and
Tu jest tablet, który można wyjąć, a tu jest gdzieś w środku...
there she is, she's in here somewhere. Hello? You all right?
Wszystko w porządku? W każdym razie, mogę przesunąć fotel do przodu, patrzcie.
<laughs> I can move my seat forward, look at this.
Ale zamkniesz się już?
Will you shut up now? You had your chance.
Miałaś okazję.
I can move this seat forward up to 130 millimeters, so quite a way.
Mogę przesunąć ten fotel do przodu aż o 130 mm. Całkiem sporo.
And even when you do that, there's still decent knee room.
A nawet jak to zrobicie, to jest sporo miejsca na kolana. Tylko czemu chcielibyście to robić?
Why would you want to do that though? Why? I need to go and see what's going on back there.
Muszę sprawdzić, co tam jest z tyłu.
And that gives me the opportunity to show you another feature about this car.
A to mi da okazję pokazać wam kolejną funkcję tego auta.
Because look at this, come on, come on, come on.
Spójrzcie na to. Dawaj, dawaj, dawaj.
Yeah. Look at this.
No patrzcie na to. Zamknij buzię.
Shut your mouth.
Tu jest 7 miejsc.
This is a 7-seater. Come on, come back.
No wracaj.
Right. Right. I totally don't know how to get this back.
Nie wiem, jak to dać z powrotem. No dawaj.
Come back. Man from Mercedes, can you help me put this back?
Człowieku z Mercedesa, czy możesz mi pomóc, żeby to wróciło na swoje miejsce?
I'm pressing it.
Naciskam. Trzeba nacisnąć przycisk i wtedy wraca. No ale przecież przez cały czas naciskałem.
Wait a bloody minute, I pushed the button. I totally pushed the button.
Serio przyciskałem.
Now, I'm going to let you see how much room there is.
Teraz zobaczycie, ile tu jest miejsca.
Can you put this seat into a position that you'd be happy to sit in, please?
Czy możesz przesunąć ten fotel w taką pozycję, w której siedziałbyś wygodnie?
Come on.
Dawaj. No patrzcie, zobaczymy, jak to jest z tyłu.
There we go, look, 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 see what it's like in the back. You might want to recline a bit though, that's it, yeah, you can recline.
Możesz trochę rozłożyć. Dokładnie.
You can stop reclining now.
Tak, możesz rozłożyć.
There, there, there. Okay, so, no, that's enough.
Dobra, już możesz przestać.
Don't take the piss.
Starczy, nie przesadzaj.
Right, <laughs> so, headroom, it's a bit tight for adults back here, but it is doable.
Tak, no trochę mało miejsca na głowę dla dorosłych, ale do wytrzymania można tak podróżować.
You could do a journey.
I wiecie co? Można kupić to auto w pakiecie z 5-strefową klimatyzacją, żeby było wam jak najbardziej komfortowo.
And you know what? You can get this car with 5-zone climate control, so you can make yourself as comfortable as possible. You can even get heated seats here in the rearmost row.
Możecie też mieć podgrzewane siedzenia, w tym ostatnim tylnym rzędzie.
Do you know how to make her shut up as well?
A wiecie, jak wyłączyć tę gadającą babkę? Jeszcze nie. Przez to, że Mercedes nie chce zostać prześcignięty przez Porsche albo Audi z ich elektrycznie otwierającymi się gniazdami ładowania, także dodali to do swojego auta.
Because Mercedes didn't want to be outdone by Porsche or Audi with their motorized charging sockets, they've fitted one to their car. And if you drive off with it open, it just shuts, and that's not because the wind pushes it back, it does it electrically as well.
A jeśli byście odjechali z otwartym, to ono samo się zamknie. I to nie przez wiatr, tylko elektrycznie.
Speaking of electrics, this car's battery pack is 108 kilowatt hours.
Jak mowa o elektryczności, akumulator tego auta ma 108 kWh.
Now that'll give you a range in the 450 plus, around 370 miles.
To w 450 Plus daje około 600 km zasięgu.
It'll charge a DC charger at 200 kilowatt.
Ładowanie odbywa się przy użyciu ładowarki DC o mocy 200 kW. Pokażę wam bagażnik.
Right, I'm going to show you the boot. Obviously electrically powered tailgate, and I can fold the seats down from here.
Oczywiście elektrycznie otwierana klapa. Mogę stąd złożyć siedzenia.
Come on, fold down.
No dalej, składajcie się.
Dobra, to się właśnie dzieje.
Right, while that's happening, I can explain to you that all versions of this EQS SUV have air suspension as standard.
Mogę wam to wyjaśnić. Wszystkie wersje EQS SUV mają zawieszenie pneumatyczne w standardzie, ale jeśli macie...
If you have a full...
No, trzeba ręcznie.
I have to do these manually. If you have a four-wheel drive version, bugger off, you get adjustable ride height, so you have an off-road mode with various settings for the driving modes, and it will raise the suspension by 25 millimeters.
Ale jeśli macie wersję z napędem na 4 koła, macie możliwość zmiany wysokości jazdy. Dostępny macie zatem tryb jazdy terenowej z wieloma różnymi ustawieniami, które podniosą zawieszenie o 25 mm. W rzeczywistości w czasie codziennej jazdy i tak musicie podnieść zawieszenie, aby poradzić sobie z przejechaniem nad krawężnikiem albo czymś takim.
In fact, if you're driving around and you need to raise your suspension to go over a high curb or something, the car will remember exactly where that curb is and just automatically raise the suspension when it needs to next time, so you don't have to faff about.
Samochód zapamięta, w którym dokładnie miejscu był krawężnik i następnym razem automatycznie dostosuje wysokość, żebyście wy nie musieli tego robić, a na autostradzie automatycznie się obniży.
You see, when you're driving fast on the motorway, it'll lower the car down to improve the aerodynamics. As for the pricing, well, this car will start from around £100,000, obviously increasing as you add options and move up the range.
Ceny zaczynają się od 550 tysięcy złotych, oczywiście wraz z kolejnymi opcjami ta cena rośnie, a jeśli o tym mowa, będzie wersja AMG tego samochodu oraz wersja Maybach.
Speaking of which, there will be an AMG version of this and a Maybach. I know what you're thinking.
Wiem, co myślicie, fotele nie leżą płasko, powinieneś to zgłosić.
Look, the seats don't go flat. I should complain about that. More likely you should complain about the way I've done this because <laughs> I forgot to make the headrest go down flat.
To wy raczej powinniście zgłosić sposób, w jaki je opuściłem, bo zapomniałem złożyć zagłówki.
There we go, you have to press the button on the back like that.
Teraz wystarczy nacisnąć przycisk w ten sposób.
Like that. Sorry. I'm all in a bit of a rush because we've got to get another group in here.
Trochę się spieszę, bo musimy tu zaraz wpuścić kolejną grupę i muszę spadać, ale do następnego filmu postaram się poprawić.
I need to move on. Normal service will be resumed next video.
Mam nadzieję, że film się podobał.
Hope you enjoyed the video. If you did, give it a like.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie.
Let me know what you think of this car in the comments below. Click on those windows there, you can watch more videos.
Jeśli klikniecie w te okienka, to przejdziecie do naszych najnowszych filmów, a jeśli klikniecie w to kółeczko, to przeniesiecie się na nasz kanał, tam czekają na Was kolejne, najnowsze filmy, które dla Was mamy.
And if you click on that box there, you can go to carwow. You can actually sell your car through carwow. Just upload some photos, give a brief description, and our dealers will bid on your car to make sure you get a great price for it.